Dzień dobry bardzo z obozu Kraks. Nasze traki ukończyły pierwsze niszczycielskie wyzwanie, nieziemską farbitwę, którą wygrał legendarny Bigfoot. Ciekawe, jak dzisiaj poradzą sobie z najtrudniejszym jak dotąd zadaniem, gdzie traki będą musiały zderzać się z niezwykłą siłą i przetrwać.
Zaczynamy!
Czas rozjeździć kółka! Hej!
Uwaga, drogie i drodzy! Czas na drugie wyzwanie na drodze do finału o Puchar Mistrza Wielkiego Zniszczenia. Oto plan. Dwa traki popędzą rampą w dół, wyskoczą w górę i zderzą się jeszcze w powietrzu. Zobaczymy, kto kogo wykoleguje z tarczy i wyląduje na czterech kołach.
Dajcie mi przeciwnika!
Ściganie to wyzwanie!
Gangster wygra!
Nie tak prędko! To nie jest zwyczajne powietrzne zderzando. Patrzcie, tam jest tarcza. Trak, który wyląduje najbliżej środka, zgarnie odznakę.
Oby tarcza była ognioodporna, bo zrobi się gorąco!
Zapakowaliście opony zapasowe? Bo to wyzwanie wymaga mocnego sprzętu. Do roboty!
Lubię zaczerpnąć trochę powietrza, zanim ruszę na polowanie. Tylko patrzcie, bo drapieżnik wchodzi do gry.
Jako pierwsi zmierzą się nieprzyjaciele, czyli Race Ace kontra Gangster.
Gotowy na wielką przegraną, koleżko?
Bułeczka z masłem! Chociaż rozsmarowanie cię to nie jest duże wyzwanie.
Gotowi? Do startu? Zjazd!
Woohoo! Woohoo!
Odznaka jest moja!
O, nie tym razem, koleżko!
I tak się rozstrzyga pojedynki wrogu. Race Ace zgarnia pierwszą odznakę.
Tak jest!
Zobaczymy to raz jeszcze w zwolnionym tempie. Obaj wybili się w górę. Tu jeszcze wszystko mogło się wydarzyć. Ale Race Ace wykonał imponujący obrót w tył i pewnie wylądował, posyłając gangstera prosto w gęste drzewa.
Ech, ktoś mi pomoże?
A teraz przed nami ostateczne starcie Predatora i legendy Tiger Shark i Bigfoot. Zapraszam!
Mogę wam zdradzić mój mały sekret? Jestem Bigfoot i lepiej się czuję na twardym gruncie niż w powietrzu. Ale kto nie lubi polatać?
Proszę na miejsca! Gotowi? Zjazd!
Woohoo! Bój się bójki!
Tak! O!
Wow!
O! Hej! O! Wow!
Woohoo!
Chyba już wiemy, kto rządzi na ziemi, na morzu i w powietrzu. Tiger Shark zdobywa odznakę numer dwa. Tiger Shark rozpoczyna charakterystycznym dla siebie kąśnięciem. Iskry lecą, gdy zderzają się te mega potwory. Tiger Shark unika potężnej siły Bigfoota dzięki mocy swoich szczęk i bezpiecznie ląduje. Zerknijmy na tablicę wyników i sprawdźmy, komu dobrze idzie, a komu potrzebny jest porządny gaz do dechy, żeby zdobyć odznakę zniszczenia. Race Ace oraz Tiger Shark są o krok bliżej do Pucharu Mistrza. Wystąpią teraz przed nami Demo Derby, Mega Rex. Zaczynamy!
Że niby ja mam się bać? Proszę. Nie zrozum mnie źle. Dino Wariat to niezły zawodnik, ale tu potrzeba więcej myślenia, nie warczenia. Chcesz tę odznakę? To musisz się lepiej postarać.
Sam środeczek! Demo Derby zgarnia odznakę numer trzy oraz jeszcze dodatkową za idealne lądowanie. Czy ktoś ją przebije? Szalone piruety Demo Derby zamieniły Mega Rexa w mega wrak. Tak mu wjechała pod koła, że biedak nie miał szans i poszedł na samo dno. Jedyne, co dzisiaj zmiażdży, to gałęzie drzew.
Ty też, co?
Zobaczmy coś wielkiego!
Tak! To jest czerwono-srebrne i zaraz przegra w rundzie z Bone Shakerem? Ha! Ty! <laughs>
Zaraz ci zgaszę ten uśmiech. Za sekundę.
Gotowi? Dalej, Hot Wheels!
I nadchodzi żar!
Miażdż i straż! Miażdż i straż!
Wow! Aż poszły iskry! Czy to znowu będzie strzał w dziesiątkę?
<laughs> Nie, jeżeli ja mogłabym się wtrącić.
Ej!
Jest!
I Bone Shaker zgarnia dziś odznakę numer cztery.
O.
Nie poddawaj się tak szybko, droga strażaczko! Ten wystrzał z armatki wodnej jest właśnie tym, czego potrzebujemy na obozie Kraks w turnieju mistrzów! Zdobywasz niniejszym specjalną odznakę za styl.
A? O! <laughs> Uuu, hej! Może nie trafiłam do celu, ale umiem wylać kubeł zimnej wody na Bone Shakera!
To była tarcza traków. Zerknijmy na tablicę wyników, by poznać kolejność zawodników. Race Ace, Bone Shaker i Demo Derby wyraźnie prowadzą, ale przed nami jeszcze sporo niszczycielskich wyzwań. Bo kolejne spotkanie obozu Kraks to weź tę flagę! Już niedługo przekonamy się, kto ma zawieszenie tak mocne, by przejechać ten tor. Trzymajta się, bo zapowiada się niezła jazda!